Koła i okręgi to nowość na egzaminie ósmoklasisty od tego roku. Musicie umieć rozwiązywać te zadania. Na okręgu o środku S i promieniu R równym 10 cm, czyli tu mamy 10, tutaj też mamy 10 cm, tak, bo tu mamy promień, tutaj też. Zaznaczono punkty A i B, takie, że odcinek AB ma długość 16 cm. Następnie dorysowano odcinki AS i BS. Oblicz pole zacieniowanej figury. Mamy przyjąć, że pi w zaokrągleniu to 3,14. No to zacznijmy od policzenia pola koła. Wzór na pole koła to pi r kwadrat, czyli mamy pi razy 10 do kwadratu. 10 do kwadratu mamy 10 razy 10, czyli 100. Czyli mamy pi razy 100, czyli 100 pi. Dobrze. I teraz słuchajcie, pi to 3,14, czyli mamy 100 razy 3,14, czyli mamy 314 centymetrów kwadratowych. Dobrze, no to teraz co robimy? Rysujemy sobie ten trójkąt, musimy obliczyć pole tego trójkąta. Tutaj będziemy mieć wysokość tego trójkąta. Skoro tu jest 16, a trójkąt jest równoramienny, to tu mamy 8, tutaj też mamy 8, a tu mamy 10 centymetrów. I wysokość policzymy z Pitagorasa. H kwadrat plus 8 kwadrat to 10 do kwadratu. 8 do kwadratu, 8 razy 8, 64. 10 do kwadratu, 10 razy 10, 100. Odejmujemy 64. H kwadrat mamy 36, czyli wysokość to 6. No to pole trójkąta mamy 1 druga podstawa razy wysokość. No to skracamy. 6 razy 8, 48 centymetrów kwadratowych. No to pole naszej figury to mamy pole koła odjąć pole naszego trójkąta. Czyli mamy co? 314 minus 48, czyli 266 centymetrów kwadratowych. Nie zapomnijcie zapisać odpowiedzi i też piszcie, czy mam dodawać następne zadania, czy Wam tutaj one są pomocne, czy dobrze wytłumaczyłam. A pamiętajcie, że u mnie na profilu w bio znajdziecie pełny kurs, gdzie wszystko tłumaczę krok po kroku od zera, bo typy zadań na egzaminie ósmoklasisty są powtarzalne i bardzo łatwo w krótkim czasie się do niego przygotować.